W dzisiejszym filmie zobaczycie dekoracje, ozdoby, akcesoria do domu i ogrodu, jakie kupić można w sklepie Action. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Jak zauważyliście, dzisiejszy przegląd zaczął się od akcesoriów na biżuterię oraz kosmetyki. Tego rodzaju rzeczy w sklepie Action jest dużo. Teraz mieliście okazję zobaczyć kilka z nich. Asortyment w sklepie Action jest bardzo zróżnicowany. To, co widzicie teraz, to dyfuzory zapachowe o zapachu widocznych tutaj owoców. Każdy kosztuje niecałe 17 zł. Ten pachnie arbuzem. A widoczny teraz ma zapach truskawkowy. Są także dyfuzory o różnych kwiatowych zapachach. Taki jak ten ma zapach różany. Dyfuzor obok pachnie magnolią. Zestaw z kwiatowymi patyczkami zapakowany jest w prezentowe pudełko. Kosztuje niecałe 14 zł. Widoczny teraz dyfuzor ma zapach świeżego bukietu. Zobaczmy jeszcze na te odświeżacze w szklanych butelkach, z których każdy pachnie inaczej. Niebieski pachnie morską bryzą. Widoczny teraz ma zapach osmantusa. Pomarańczowy ma zapach kwiatowy. Każdy kosztuje niecałe 19 zł. Poza tym w tym sklepie kupić możemy niewielki okrągły stolik wykonany z drewna oraz metalu. Cena stolika to 44 zł i 95 groszy. Stolik dostępny jest w kilku kolorach, ma średnicę 40 cm. Lustro takie jak to znajdziemy z ramą w kilku kolorach. Kosztuje niecałe 30 zł, ma wymiary 46 i 28 cm. Rama lustra jest drewniana. Niecałe 14 zł kosztuje elastyczna drewniana taca w kolorze białym na podłokietnik. Tutaj widoczne są wymiary i kolor tacy. Wśród rzeczy do domu są także drewniane półeczki z metalowymi uchwytami. Uchwyty są składane, ta niewielka półka kosztuje 16 zł i 95 groszy. Jest też półeczka bambusowa z metalowymi półokrągłymi uchwytami. Tak wygląda po rozłożeniu, wymiary podane są poniżej zdjęcia.
Tą naścienną półkę kupić możemy za 22 zł i 95 groszy. Składana kilkupoziomowa bambusowa półka kosztuje niecałe 25 zł. Wymiary półki po rozłożeniu widoczne są obok zdjęcia. Półeczka ma wysokość 36 cm. Szerokość 21,5 cm. Wśród rzeczy do kuchni jest zestaw sztućców w kolorze złotym oraz czarnym. W tym sklepie Action znalazłam te sztućce tylko w kolorze złotym. 16-częściowy zestaw kosztuje niecałe 30 zł. Nowością w tym sklepie są widoczne teraz kubeczki, miski, talerze oraz talerzyki. Kubek z serii Wild Living o pojemności 200 ml kosztuje niecałe 5 zł. Dostępny jest w kilku wzorach. Kubeczki mają wzory na zewnątrz, jak i w środku. Teraz możecie zobaczyć wszystkie dostępne wzory. Do kubeczków dopasować możemy niewielkie miseczki, z których każda kosztuje 4 zł i 95 groszy. Kubeczki, miski oraz talerze, które za chwilę zobaczycie, mają takie same wzory. Każda z widocznych teraz misek ma średnicę 9,5 cm. I każda z nich ma wzory na zewnątrz oraz w środku. Niecałe 12 zł kosztuje talerz o średnicy 20 cm. Talerz obiadowy o średnicy 27 cm kosztuje 13 zł i 95 groszy. Średniej wielkości miska o średnicy 16 cm kosztuje 11 zł i 95 groszy. 24 zł i 95 groszy kosztuje największa miska, której średnica to 20 cm. Głębokie talerze obiadowe z tej serii mają średnicę 21 cm. Cena takiego talerza to niecałe 13 zł. Tą zastawę stołową można myć w zmywarce, nadaje się także do kuchenki mikrofalowej. A teraz zobaczmy na te dwa różne wzory szklanych wazonów. Ten wazon o wysokości 30 cm kosztuje niecałe 29 zł. Ma średnicę 18,5 cm. Rozkładana kilkupoziomowa suszarka na pranie ma wysokość 136 cm. Suszarka na obrotowych kółeczkach jest rozkładana.
Cena suszarki to 79 zł i 95 groszy. Niecałe 150 zł kosztuje zestaw zawierający trzy różnej wielkości granitowe garnki ze szklanymi pokrywkami. Najmniejszy ma średnicę 18, średni 20, a największy 24 cm. Wśród rzeczy ogrodowych są na przykład takie lampy solarne. Niecałe 60 zł kosztują lampy wykonane ze stali nierdzewnej o wysokości 54 cm. Pojedyncza lampa solarna, taka jak ta, którą właśnie teraz widzicie, kosztuje niecałe 3 zł. Widoczna teraz ma wysokość prawie 41 cm. Kosztuje niecałe 4 zł i 50 groszy. Jest także zestaw zawierający niewielkie lampiony na patyku. Komplet zawierający dwie sztuki kosztuje niecałe 9 zł. Sztuczne drzewko cytrusowe o wysokości 60 cm kosztuje 47 zł i 99 groszy. W sklepie Action kupić możemy również metalową rozkładaną półkę na kwiaty. Trzypoziomowy regał o wysokości 90 cm kosztuje 112 zł i 99 groszy. Zobaczmy jeszcze na te figurki ogrodowe, których cena to niecałe 30 zł. Każda z figurek ma wysokość 38 cm. A oto następna ogrodowa dekoracja, metalowa okrągła zawieszka z napisem. Cena to niecałe 13 zł. Tyle samo kosztuje ścienny, metalowy w kolorze czarnym uchwyt na doniczkę. W sklepie Action kupić możemy również niewielkie torebki z nasionami kwiatów różnego rodzaju. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.